Nie wiem, kochani, czy można lepiej rozpocząć rok recenzencko, jak od nieśmiertelnej klasyki literatury w nowym, pięknym wydaniu i równie nowym, pięknym przekładzie. Za chwilę będę rozwodzić się nad tragicznymi dziejami Anny i Wrońskiego, Dolly i Stiwy i Kitty i Lewina. A wiecie, co to oznacza, prawda? Po 10 latach wracam do Anny Kareniny Lwa Tołstoja. Hej, hej, moi drodzy, w ten cudny styczniowy dzień wita Was Olga z Wielkiego Buka. 10 lat, kochani, minęło od mojego ostatniego spotkania z powieścią Lwa Tołstoja. 10 lat nowych doświadczeń, 10 lat nowych ścieżek, 10 lat nowych wrażeń. Zawsze powtarzam, że do klasyki warto wracać właśnie dlatego, że klasyka tak naprawdę, słuchajcie, dorasta i dojrzewa razem z nami. Zmieniamy się przez lata my i zmieniają się tym samym książki, które czytamy raz jeszcze. Warto, słuchajcie, na sobie testować. Tym bardziej, że te nowe wydania, nowe wznowienia, nowe przykłady tylko kuszą i przyciągają naszą uwagę, by raz jeszcze sięgnąć po klasykę właśnie. A co z powieścią Lwa Tołstoja te 10 lat od mojej pierwszej lektury? Przed Wami Anna Karenina Lwa Tołstoja w nowym przekładzie Jana Cichockiego, w wydaniu z ekskluzywnej kolekcji klasyki, której dumnie ambasadoruje i we współpracy z wydawnictwem Świat Książki, nie inaczej. Do samej ekskluzywnej kolekcji klasyki ja, słuchajcie, Wam podrzucam w ogóle link w opisie pod filmem, możecie sobie zobaczyć, jak właśnie wyglądają te nowe wydania klasyki. A ja w ogóle uważam, że z klasyką to jest mi jak najbardziej do twarzy, tym bardziej klasyką tak piękną, tak porażającą i poruszającą, również wizualnie. Jeżeli miałabym podsumować Annę Kareninę jednym zdaniem, to będzie to pierwsze zdanie tej powieści. Jedno z najsłynniejszych zdań w literaturze, w przekładzie Jana Cichockiego. Wszystkie szczęśliwe rodziny są do siebie podobne. Każda nieszczęśliwa rodzina jest nieszczęśliwa na swój sposób. Zaczyna się od chaosu w domu Obłońskich. Niejaki Stiwa zdradza swoją żonę Dolly. Hulaka, bawidamek, on robi to od lat, ale ona dopiero teraz się zorientowała. I tym samym też poczuła, że wszystko na nic. Młodsza siostra Dolly, imieniem Kitty, czeka na tę wielką miłość i tym samym korzysta z uroków życia, swoich uroków i uroków własnej młodości. To w niej od lat kocha się ten nieszczęsny, pogubiony Lewin. Niestety jej serce należy teraz do kogoś innego, tego jednego, jedynego, niejakiego hrabiego Wrońskiego. Oficer, dobra pozycja, młody, uroczy. A sam Wroński? No cóż, on nie za bardzo traktuje Kitty poważnie, tak jak nie traktuje generalnie poważnie życia. Wszystko to do czasu.
Na drodze wszystkich bowiem pojawi się Anna Karenina, siostra Stiwy Obłońskiego, szanowana żona wysoko postawionego urzędnika państwowego, szanowana matka, podziwiana dama w towarzystwie. Jej szczęście jednak to są jedynie pozory. Ona i Wroński wkrótce będą na językach wszystkich, a każdy kolejny ich krok będzie prowadził nieuchronnie ku temu, co ma się wydarzyć. I cóż, kochani, Anna Karenina to opowieść o miłości. Sprawa oczywista, ale wcale nie taka prosta. Miłość bowiem, towarzysząca jej również cała ta gorączka emocji i uczuć, namiętności, to oddanie, te wszystkie małe, większe gesty, to jedynie początek. Bohaterowie Lwa Tołstoja o miłości marzą, o miłości śnią, dla miłości gotowi są zrobić wszystko, ale miłość dla nich ma być spełnieniem pewnego marzenia. Ma być tą nadzieją na lepsze jutro, ma być tą obietnicą, że życie stanie się lepsze niż to, co jest tu i teraz. Wszystko zaczyna się od tych straconych nadziei i od tych wielkich oczekiwań. Małżeństwo Obłońskich, tak jak powiedziałam, staje na krawędzi. On ją zdradza, wkrótce zdaje sobie sprawę ze swoich poczynań, a ona? Ona uwikłana jest tutaj w skomplikowane role żony, rolę matki, rolę damy właśnie z wyższych rosyjskich sfer, więc nie pozostaje jej nic innego jak przebaczyć. Ona zdaje sobie sprawę z tego, że nic poza małżeństwem, słuchajcie, nic na nią już nie czeka. Młodziutka Kitty natomiast, jak wszystkie młodziutkie dziewczęta z nadziejami, pragnie szczęścia, pragnie baśni, pragnie gwiazd. Ale przyjdzie oczywiście ten moment, kiedy i ona sama będzie wstydzić się tej własnej młodzieńczej naiwności. Miłość odnajdzie bowiem w ciszy i spokoju, nawet pozornym spokoju i równowadze, swojego starego przyjaciela. On natomiast, <laughs> no nie do końca. Słuchajcie, mowa tutaj o Lewinie, drugiej tragicznej postaci Anny Kareniny. Mężczyźnie, który sam nie może doskoczyć do portretu, jaki sobie stworzył. On zmaga się ze sobą samym, z oczekiwaniami względem siebie, z taką wyidealizowaną wizją. On jest zawiedziony sam sobą, ale jednocześnie on postanawia walczyć do samego końca. No a ta tytułowa Anna i jej kochanek Wroński. Ten duet natomiast wyrwie się z okowów konwenansów. Faktycznie oni sięgną gwiazd, ale ona na przekór samej sobie upadnie we własnych oczach. Ta świadomość upadku zaprowadzi ją w ciemność. Czy to jest odwaga, czy to jest szaleństwo. On natomiast przy niej utraci to światło. Utraci ten urok, urok hrabiego Wrońskiego.
Ale będzie wierny i naprawdę zapragnie się zmienić. W tle oczywiście tragiczny, zdradzony Karenin, zdradzony mąż. Ale czy jego uczucia kiedykolwiek miały tu jakiekolwiek znaczenie? Powiem Wam tak, u Tołstoja zachwyca absolutnie nie tylko cała ta emocjonalna gorączka, wszystkie te bolączki, te słabości, z jakimi walczą i z jakim muszą stawić czoła nasi bohaterowie, ale także, a przynajmniej dla mnie przede wszystkim, całe to tło społeczno-obyczajowo-polityczne, którym otoczył właśnie swoje postacie Tołstoj. To jedna rodzina z rosyjskich wyższych sfer i ich znajomi arystokraci. Książęta, hrabiowie, księżne i hrabianki. Urzędnicy tych najwyższych szczebli i wszyscy ci ludzie, których codzienność to decydowanie za innych, co mają robić. Oni dywagują, rozprawiają, dyskutują. Każdy z nich, słuchajcie, ma swoją duszę zaklętą w słowach. Tołstoj, słuchajcie, w tej powieści nikomu nie odmawia prawa do emocji. To właśnie zachwyciło mnie przed laty i to wciąż zachwyca po latach. Ta lekkość Tołstoja do wplatania do rzeczywistości nie tylko opisów świata zewnętrznego, ale również kreowania tych światów wewnętrznych. Także ta dojrzałość, z jaką spogląda na wykreowane przez siebie relacje. Ja również, słuchajcie, po tych wszystkich latach spoglądam na to wszystko takim okiem dojrzalszym, tym samym życzliwszym. Lepiej rozumiem wydarzenia, jakie rozegrały się w tej powieści. I powiem Wam, że naprawdę cudownie było powrócić do Anny Kareniny. Jan Cichocki, tłumacz, który przełożył tę powieść z rosyjskiego, sprawił, że ten powrót był naprawdę taki naturalny, był piękny i zupełnie nienapuszony. Czyta się z zachwytem, z takim odurzeniem, tak mknąc przez kolejne strony, nie czując ciężkości języka. Fraza jest lekka i pozbawiona sztuczności, a to przy tłumaczeniu klasyki wcale nie jest taka łatwa sztuka. Widać, że Jan Cichocki kocha język, ceni język i myślę, że temu przekładowi oddał całego siebie. To, kochani, podczas lektury po prostu czuć. A ja na koniec mogę Wam powiedzieć, że jeszcze powrócę do Anny Kareniny z pewnością nie raz w moim życiu. Może będzie musiała poczekać na mnie jeszcze tę dekadę, kolejną dekadę, ale jest w tej powieści coś hipnotyzującego. Coś takiego w tej opowieści jest, czemu nie sposób się oprzeć. Taki świat zaklęty, świat obcy, świat też zupełnie nieznany. Jak piękna, choć bardzo gorzko-słodka baśń, w której również można odnaleźć cząstki samego siebie, można w niektórych postaciach odbijać się jak w lustrze. I to moim zdaniem jest właśnie największa i najpiękniejsza zaleta klasyki literatury.
Tę perłę, kochani, w tym pięknym wydaniu możecie wygrać w naszym konkursie z wydawnictwem Świat Książki. Anna Karenina Lwa Tołstoja dla Was, a pytanie konkursowe brzmi, która klasyka literatury, która powieść, które opowiadanie, może nowela są Waszymi najulubieńszymi i dlaczego właśnie? Może być to oczywiście klasyka światowa, może być to klasyka polska, do Was oczywiście należy wybór. Swoje odpowiedzi wpisujcie w komentarzach pod filmem, również w komentarzach na blogu. Konkurs trwa przez tydzień, potem wybiorę jednego zwycięzcę. Wyniki pojawią się i w opisie pod filmem, i w poście dedykowanym na społecznościach YouTube. Jestem ogromnie ciekawa Waszych odpowiedzi, bawcie się przede wszystkim dobrze. Miałam, słuchajcie, bardzo ambitne plany czytelnicze na okres świąteczno-noworoczny. A tak się stało <laughs> jakoś, że wylądowałam na salonach z Kareninami. Tak sobie właśnie wylądowałam w świecie Lwa Tołstoja. I tak spędzałam kolejne dni. Chyba z 10 dni tak co najmniej spędziliśmy razem. Anna Karenina na nowo mnie porwała. Znowu zanurzyłam się w tym świecie tych no, niezwykłych, niezwykłych postaci. Postaci, z których każda ma coś takiego, że odczuwamy podobne emocje podczas lektury, współczujemy, spoglądamy na ich życie, oczywiście z dystansu czytelnika, ale jednocześnie, tak jak powiedziałam, w niektórych rozterkach można przejrzeć się jak w lustrze. Tutaj zaskoczeniem po tej lekturze również była dla mnie właśnie postać Lewina. Za pierwszym razem, jak czytałam, nie do końca rozumiałam również to tło obyczajowo-polityczne i te dywagacje właśnie i te tematy, jakie poruszał Lewin w swoich również przemyśleniach i dyskusjach. Teraz zrozumiałam to, słuchajcie, o wiele lepiej. I cała ta postać w ogóle okazała się być taką, no, miejscami bardzo bliską. Tak jak powiedziałam, on tworzy sobie taki wyidealizowany obraz i próbuje do niego doskoczyć. I sądzę, że wielu z nas współcześnie właśnie w Lewinie mogłoby się trochę odnaleźć. Ta postać również wydała mi się ogromnie bliska. W ogóle tutaj te rozterki, to jak te emocje są pokazane. Lew Tołstoj wszystkim daje właśnie to wnętrze, daje tę gorączkę emocji, tę gorączkę uczuć, te dramaty osobiste. To jest też niezwykłe, że tutaj nikt nie jest potraktowany tak, wiecie, po łebkach. To jest jedna z tych opowieści, w których po prostu się zanurzamy całymi sobą. I to jest absolutnie zachwycające i ogromnie się cieszę, że miałam szansę właśnie powrócić do tak pięknej klasyki. I właśnie jak się zorientowałam, że minęło 10 lat, to to jest taka właśnie piękny czas, taka piękna dekada, która też pokazuje te zmiany, które zaszły we mnie. I ja zawsze właśnie powtarzam przy klasyce, że ja to dostrzegam w sobie po prostu i myślę, że wielu z Was też mogłoby to dostrzec, że kiedy sięgamy po jakiś klasyk po latach, które minęły, to widzimy też zmiany, jakie zaszły w nas i też się trochę to inaczej odbija na odbiorze samej książki.
No właśnie. Kochani, Anna Karenina Lwa Tołstoja. Jestem ciekawa, czy znacie tę historię, chociażby też z ekranizacji. Dawajcie koniecznie znać. Klasyka literatury światowej. Niezwykła opowieść. Tutaj jest w tym pięknym wydaniu, tak jak powiedziałam, ekskluzywna kolekcja klasyki. Ja Wam linka do niej zostawiam w opisie pod filmem. To jest też nowy ten piękny przekład Jana Cichockiego, który naprawdę zachwyca. Widać miłość do języka i to jest również no, znaczące moim zdaniem. Czytajcie, zachwycajcie się, również czekam na Wasze wrażenia z lektury Anny Kareniny i w ogóle klasyków. No, a my widzimy się niebawem. Pięknie było zacząć rok właśnie od tej powieści. Do zobaczenia! Pa, pa!